David O. Russell, Neil Burger, Seth Gordon, Shawn Levy, Dan Trachtenberg, Travis Knight. Co ze sobą mają wspólnego te nazwiska? To sześciu reżyserów, którzy przez ostatnie 10 lat przewinęli się przez projekt filmowy Uncharted. Film, na który fani serii czekają, choć Nolan North, czyli głos właściwego Nathana Drake'a, twierdzi, że gracze tak naprawdę go nie chcą. Dzisiejszy materiał to będzie krótka historia powstawania filmu, który w preprodukcji znajduje się od 12 lat, wyjść próbuje od 5, a zdjęć nadal nie rozpoczęto. Zapraszam Was więc na wyprawę w poszukiwaniu sensu w robieniu filmu Uncharted. Zróbmy sobie tutaj quick save, bo mamy do wyboru dwie ścieżki. Porozmawiać o reżyserach albo porozmawiać o obsadzie. Panie Mateuszu, co wybierasz? Cała historia ma swój początek gdzieś w 2008 roku. Avi Arad, producent filmowy mający długą historię z Marvelem, a od 2006 roku pracujący już na rachunek własnej firmy Arad Productions, jako pierwszy zasugerował, że wraz z Sony pracują już nad przygotowaniem adaptacji gry Uncharted. Oczywiście trochę się z tym pospieszył, bo na początku przedstawiciele studia Naughty Dog, czyli twórców serii o przygodach Nathana Drake'a, nie chcieli w żaden sposób komentować tej sprawy, ale z czasem oficjalnie potwierdzono powstawanie produkcji. O wszystkim poinformowała Amy Hennig przy okazji rozmów na temat drugiej odsłony serii. Przyznała wtedy, że studio jest bardzo podekscytowane, pracując z Arad Productions nad adaptacją Fortuny Drake'a, czyli pierwszej gry. No to super, wiemy, że się zaczęło. W 2010 zaczęły pojawiać się pierwsze konkrety. W świat poszła informacja, że David O. Russell ma być odpowiedzialny za scenariusz i reżyserię projektu. Człowiek mający dziś na koncie takie filmy jak Fighter, Poradnik pozytywnego myślenia czy American Hustle. W tym miejscu wypadałoby powiedzieć o aktorach, którzy byli brani pod uwagę do roli Nathana Drake'a, ale wybraliśmy tę ścieżkę, więc ten segment zostawiamy na później. Zostańmy na razie przy reżyserach. I tu wchodzi 2011 rok. Nastał maj, pachniała Saska Kępa i Variety doniosło, że Russell rozstaje się z projektem. Columbia Pictures szuka nowego scenarzysty i nieco ponad miesiąc później udało się znaleźć nową osobę odpowiedzialną za projekt. Został nią Neil Burger, którego znamy choćby z Iluzjonisty, Jestem Bogiem i Niezgodnej. Scenariusz, nad którym pracował wcześniej Russell, został wyrzucony do kosza, bo nowy reżyser chciał zacząć od początku. I wszystko było super. Neil cały podekscytowany mówił nawet w wywiadzie: wiesz, że trzeba zrobić to, co filmy robią najlepiej. Zacząć od tego, co jest super w grze i przerobić to na film. Tak, w tej produkcji znajdziemy odpowiedni balans. To jest bardzo dobra przygoda i wystarczy tylko wyciągnąć z niej te potężne rzeczy, które zadziałają dla fabuły filmu i upewnić się, że opowieść będzie wspierać te elementy i sprawi, że poczujemy więź z postacią.
W sierpniu 2012 roku Neil Burger opuścił produkcję. Zaczęło się od zatrudnienia dedykowanych scenarzystów, a potem, dopiero w lutym 2014 roku, ogłoszono, że za film bierze się Seth Gordon, który odpowiedzialny jest za Szefowie Wrogowie, animację Piksele czy filmowy remake Słonecznego Patrolu z Dwaynem Gram dziś w prawie każdym możliwym filmie Johnsonem. Produkcja miała rozpocząć się na początku 2015, film dostał nawet datę premiery zaplanowaną na 10 czerwca 2016, w końcu konkrety. No a w czerwcu 2015 Gordon opuścił projekt z powodu różnic kreatywnych. No trudno. W tym miejscu chronologicznie wypadałoby jeszcze wspomnieć o wycieku scenariusza, ale o tym powiemy sobie troszkę później. Wróćmy na razie do reżyserów. 1 września 2016 roku Sony usunęło Uncharted ze swojego kalendarza wydawniczego, bo nie miało reżysera ani obsady. Nikt nie chciał jednak poddać się z filmem, więc w październiku ogłoszono, że mamy reżysera. Tym razem będzie nim Shawn Levy. Ten pan ma na swoim koncie rolę producenta przy Nowym Początku z 2016 roku oraz producenta wykonawczego przy Stranger Things, gdzie też występował w roli reżysera kilku odcinków. Zdjęcia znowu ustalone, tym razem 2017 rok. Początek roku dał też potwierdzenie, że scenariusz został zakończony. Nowe założenie mówi, że film będzie tak naprawdę prequelem wydarzeń z gier i prawie 2 lata ciszy, aż w końcu w grudniu 2018 Levy już nie reżyseruje filmu. W styczniu ogłasza się, że Dan Trachtenberg reżyseruje. Data premiery zaplanowana na 18 grudnia 2020 roku. I o takiej dacie mówiliśmy nawet w materiale o 20 produkcjach nadchodzących w 2020 roku. I wiecie, co się od tego czasu zmieniło? Reżyser i data premiery. Tak, Trachtenberg, który wyreżyserował Ten Cloverfield Lane, ale co ważne, miał też na koncie małe projekty growe, krótki Portal No Escape i produkcję CGI do Warframe'a. No ale zapomnijmy o nim, on już nie reżyseruje. Jego rolę przejął Travis Knight, gość, który dał nam Bumblebee sprzed 2 lat. I pod koniec roku Knight zrezygnował, a w styczniu ogłoszono przesunięcie daty premiery na marzec 2021. Koniec gry. I w tym momencie, panie Mateuszu, musisz wczytać poprzedni zapis. Panie Mateuszu, co wybierasz? Sprawa z obsadą jest dość zabawna. Skoro Uncharted zaczęło preprodukcję 12 lat temu, to w tym temacie musiało się też sporo pozmieniać. Pierwszym Nathanem Drake'iem miał być Mark Wahlberg, który już w listopadzie 2010 w wywiadzie z MTV przyznał, że jest zaangażowany w filmową adaptację, jest podekscytowany pracą z reżyserem Russellem i w ogóle dzieją się niesamowite rzeczy, bo Robert De Niro miałby grać jego ojca, a Joe Pesci jego wujka. Nie mam pojęcia, czy pan Wahlberg trochę odjechał, czy faktycznie miało się okazać, że film będzie eksplorował nieznane z gier postacie, ale no Tak mówił. I przez lata niewiele się w tym temacie zmieniało. Mark Wahlberg jako Nathan Drake. Tyle. Różne osoby przejmowały stołek reżyserski, aż w pewnym momencie nastąpił niesławny hack Sony i WikiLeaks umieściło sporo informacji z firmowych maili do wglądu, w tym informacje o potencjalnej obsadzie. Do roli zawadiaki rozważano wciąż zaangażowanie Wahlberga, ale także Chrisa Pratta, Chrisa Hemswortha lub Channinga Tatuma. W mailach będących częścią wycieku pojawiło się również wspomnienie o konkretnej aktorce do roli Eleny Fisher, czyli obiektu romantycznego wzdychania Drake'a. Tu proponowano zatrudnienie Emmy Stone. Skoro jednak wiemy, że zmieniał się scenariusz, a lata mijały, no to w końcu też nastał ten moment, kiedy zadecydowano, że film będzie prequelem do gier. Oznaczało to, że Mark Wahlberg nie może już wystąpić w tej roli. Zdecydowano się więc na Spidermana, na Toma Hollanda znaczy się. Wieść o zatrudnieniu Hollanda pojawiła się w okolicach maja 2017 roku i od tego czasu jak mantrę powtarzamy, że nadchodzący film Uncharted, którego reżyser właśnie zmienia się po raz kolejny, w roli głównej obsadził Toma Hollanda, który zagra młodego Nathana Drake'a. W listopadzie zeszłego roku pojawiła się jednak pewna ciekawostka. Mark Wahlberg miałby wrócić do projektu, ale tym razem nie jako Nathan Drake, ale jako Victor Sully Sullivan, czyli najlepszy przyjaciel growego poszukiwacza przygód. W sumie to ciekawa droga. Zacząć od roli głównej, a potem przejść do ważnej roli drugoplanowej, bo wiekowo już się to nie spina. Boję się tylko, że jak tak dalej pójdzie z tempem prac, to Holland będzie musiał wystąpić w roli Sully'ego, a Wahlberg, który nadal będzie związany z projektem, nada się tylko do roli jakiejś mumii w tle. Mówiąc jednak o obsadzie, nie można zapomnieć o Nathanie Fillionie. Aktor będący wielkim fanem serii już od samego początku wyraził otwarcie zainteresowanie w zagraniu tej roli, jeszcze po pierwszych informacjach 10 lat temu. Doszło nawet do tego, że w 2018 roku pojawił się krótki fanfilm, w którym Fillion wystąpił jako Nathan Drake i trzeba przyznać, że próbka wypadła całkiem nieźle. Sam Fillion i osoba odpowiedzialna za scenariusz tego shorta rozumiały nieźle humor głównej postaci i jego awanturniczość. Nie miałbym nic przeciwko trochę dłuższej produkcji tego typu, choć trzeba przyznać, że Fillion powoli robi się zbyt dojrzały do tej roli. No i nie ma głosu Nolana Northa, którego ja osobiście ubóstwiam. Samą rolą był zainteresowany także Joe Flanigan, którego kojarzyć możecie z roli Sheparda w serii Stargate Atlantis. Bardzo go lubię jako aktora, właśnie za rolę w Gwiezdnych Wrotach, ale na jego występ też już jest raczej za późno. Podsumowując, dziś wiemy tylko o Tomie Hollandzie w roli głównej i potencjalnie Marku Wahlbergu jako Salim, ale cała reszta obsady, jak i szczegóły scenariusza są owiane tajemnicą. W tym momencie nawet stołek reżyserski jest niepewny i mam wrażenie, że to stanowisko jest po prostu przeklęte. To może być w sumie dobra zagadka dla Nathana Drake'a. Wyruszenie w poszukiwaniu reżysera. Wyciek informacji po haku Sony, o którym wspominałem już wcześniej, zaskutkował tym, że do sieci trafił scenariusz, który wtedy obowiązywał i był on dziełem Davida Guggenheima. Prawdopodobnie będziecie się jeszcze w stanie do niego dogrzebać, ale gdy przygotowywałem się do dzisiejszego materiału, to link na WikiLeaks do samego pliku już nie działał. A szkoda, bo byłaby to pewnie dość fascynująca lektura, choć artykuły, które analizowały jego treści zaraz po wycieku, były dość Sceptyczny. Od wycieku minęło jednak 5 lat i nawet z oficjalnych źródeł wiemy, że scenariusz zmienił się już kilkukrotnie, także nie ma nawet co rozważać co do tego, co było. Ja powoli zaczynam tracić wiarę w ten projekt i zastanawiam się nawet, czy w ogóle powinien się on pojawić. Na początku wspominałem, że Nolan North, czyli głos Nathana Drake'a, stwierdził, że gracze czy fani nie chcą tej produkcji. I w sumie może tak by było lepiej. Z drugiej strony totalnie dałbym się pokroić za kolejną odsłonę przygód Nathana Drake'a na pewnie kolejnej generacji konsol. A co wy myślicie o Uncharted? Doczekamy się kiedyś? Czekacie w ogóle? Widzimy się w komentarzach. Na razie.